Hejka, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Ten kanał się nazywa cookie.pl. Zapraszam do oglądania. Pokażę w tym odcinku moje kilka pet shopów, a w następnym resztę. Zaczynajmy. Najpierw short hair. Taki short hair jest po przeróbce i nie hejtujcie, błagam. Ma dziurkę, nie ma LPS i nazywa się Zara. Następnym to jest taki króliczek. Ma napis LPS, ma dziurkę, jest bardzo słodki i jeszcze nie ma imienia, więc piszcie w komentarzu imię dla niej. To jest dziewczynka jakby co. Następnym to jest taki short hair. Tu ma oczy, jest po przeróbce, wiem, bo jak była mała, to robiłam przeróbki. Ma tutaj paski, ma dziurkę, nie ma LPS, ale jest bardzo ładny. To jest mój ulubiony short hair. Nie, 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 przepraszam, to nie jest mój ulubiony short hair. Mam innego ulubieńca, ale dobra. I ma w oczach kryształki. A ten short hair ma takie ciasteczka jakby. A ten ma kółka. A, i ten się nazywa Kiara. Następny short hair to jest mój ulubiony. Jest bardzo ładny, dlatego nie jest po przeróbce, bo jak była mała, to bardzo go lubiłam, nadal go lubię i było mi żal go przerabiać. Ma dziurkę, nie ma LPS, ma kółka w oczach, bardzo ładny, ma taką grzywkę i nazywa się Luna. Następnym jest taka małpka. Ma tutaj takie dwa kwiatki. Jest trochę brudna. Tutaj ma brokat w uszach, wiem. <laughs> Tu ma trochę plasteliny w uszach, ale dobra. Nie komentujcie. Ma napis LPS, dziurkę i można ją fajnie zawieszać, dlatego lubię tą małpkę. Ją mam, to był chyba mój pierwszy pet shop, dlatego jest taka brudna, ale nie jestem pewna. A, i nazywa się Daisy. Następnym pet shopkiem jest to taki pies i nie komentujcie, błagam, tych wąsów, bo to jest masakra, wiem. No, ma LPS, ale ten LPS jest taki dziwny, że jakby ja go namalowałam, ale też nie wiem, czym bym to namalowała, bo to jest namalowane przeze mnie chyba, ale nie wiem czym, bo to jest takie cienkie i tak ładne, mega. Nie wiem, ale nie hejtujcie tego, że niby to podrobiłam, żeby być lepsza. Ma magnes.
No i jest bardzo ładny. I nie wiem, co to za rasa. Jak ten pet shop jakby się nazywa. A, znaczy, jaka to jest, bo to są na przykład short hairy, to jest małpka. Znaczy, nie małpka, tylko to są short hairy. No to są, wiecie, takie long hair i w ogóle to nie wiem, co to jest. Tak. No pies. I nazywa się Mateo. Teraz zostały nam jamniki. Dwa. Pierwszym to jest taki ładny, ładna. Jest to jamnik, ma dziurkę małą, bo to jest inna seria. Ma taki LPS, ale taki o, nareszcie fokus. Taki, no widzieliście przez chwilę, taki LPS jakby wbity. No i bardzo jest ładna, bardzo mi się podoba. I nazywa się Zoe. I ostatnim pet shopem jest to taki jamnik. Bardzo go lubię. Po tym short hair, bo to jest mój ulubiony pet shop, a to jest mój drugi. Dlatego drugi, bo jest po przeróbce i to takiej, że bardzo brzydka. W ogóle to bardzo lubię jamniki, dlatego, że jest brzydka, ale ją lubię, bo lubię jamniki. W ogóle to jest mój jedyny taki jamnik, dlatego bardzo lubię. Ma kółka w oczach. No, ma LPS, nie podróbę. Ma tu jakiś znaczek, który narysowałam. I dziurkę. I nazywa się Diana. Oto wszystkie pet shopy, które dzisiaj pokazuję. Mam nadzieję, że film się podobał i zostawcie chociaż jednego lajka, błagam. A więc pa! A, i pytanie, na które musicie mi odpowiedzieć w komentarzu. Czy mam w następnym odcinku pokazać twarz? A więc pa!